A więc witam Was na kanale Savage Fishing. Słuchajcie, dzisiaj kontrolnie z nadfiordu będziemy sprawdzać. Będę się chciał zorientować, czy już trocie wychodzą konkretnie tak za przynętą, czy nie. 2 tygodnie temu miałem wyjście trociowe. No i zobaczę, czy warto przyjeżdżać, czy próbować, czy nie. Woda widzę, że schodzi. No i co? Zapraszam do oglądania. Jeszcze tylko przewiążę zestaw i zaczynamy. Nie wiem, co mam, czy mam trotkę, czy belonka, bo coś małego. Ale chyba trotka. No, jest malutka chyba. No. Tak. Ale no i znowu się odczepiło. No, kurde. Ale była troć mała. No. <laughs> Ale piękny strzał. No, na takie strzały to czekamy po prostu. Super. No. Działamy dalej. Słuchajcie, wchodzę na miejscówkę, gdzie późną wiosną pojawiał się albo pstrąg, albo piękna duża troć. Miałem ją 2 razy na kiju, a widziałem wielokrotnie. Ciężko mi właśnie powiedzieć, ale mi się wydaje, że to był pstrąg. Ale taki ponad 6 dych. No. Ale fajna woda, fajna pogoda. Mam nadzieję, że złowimy dzisiaj coś. No już było blisko. Chyba zmienimy przynętę. Aj, no znowu było uderzenie. Kurczę, zobacz, ale się aż zagotowało. No nie wiem, no nie są zdecydowane jeszcze. Jeszcze mają jakiś problem. Nie chcą po prostu bić tak jak powinny. Kurde mać, może zmienię przynętę jeszcze na mniejszą. Ale kurde, ładny strzał przy samym brzegu. No.
Szkoda. Dobra. Tutaj to już chyba nic nie będzie. Nic nam nie powtórzy. No. Ajajaj. No nie wiem. Może. No jeszcze rzucę parę razy. Zobaczymy. Słuchajcie, statystycznie 3 miejsca, 3 brania. A więc jest nieźle, tylko najgorzej, że nie możemy nic złowić. No dobra. Idziemy na czwartą miejscówkę. I zostanie nam jeszcze raz, dwa, trzy, cztery miejsca. Dobra, 8 miejscówek dzisiaj robimy. O, słońce tutaj palić będzie w oczy. No ale nic, trudno. Dobra. Ja już wchodzę na miejscówę. Zobaczcie. Ach, typowa, typowa trociowa miejscóweczka. Dobra. Lecimy. Aj, słuchajcie. To jest normalnie takie mamy. O, widzicie? Takie małe trotki są, a więc dlatego one i spadają. No. A więc już wiemy, dlaczego to wszystko spada, tak? No, maleństwa. No ale... A więc ze 21 będzie szczytowy przypływ. A teraz już idzie 51 cm do góry. Woda, widzicie? Dlatego tam już zaczyna się przypływ i wchodzi woda. I to było widać. No, dobra. Może będzie szansa jeszcze złowić coś, ale wątpię. Godzinę czasu mam. Będę uciekał. Słuchajcie, ale się spławiła troć. Nie wiem w ogóle, czy tam dorzucę. Kurde. Ale piękny spław był. Trzeba będzie chyba nałożyć tą. O, No. A więc są trotki. Heh. Może tutaj coś jeszcze, patrzcie, znowu przy tamtej linii brzegowej spławiają się trocie. No. Heh. Na pewno już nie zdążę obskoczyć tego miejsca. No ale warto spróbować. No. Patrzcie. Chlapią się. Niewielkie, ale się chlapią. No, trudno się mówi. Dobra, jak coś będzie, to włączymy kamerkę. Słuchajcie, jestem na tym miejscu, co one się spławiały. A więc będziemy próbowali tutaj. Tu jest w miarę głęboko. No i spróbujemy, może akurat skusi się. Fajnie by było, żeby właśnie na ostatniej miejscóweczce coś tutaj skrobnęło nam. Ale mówię, ciężkie. Lato jest ciężkie na trocie morskie. Co sami widzieliście, te ryby mają wymiar 20 paru, 30 centymetrów. Jedno uderzenie dzisiaj było takie jakieś lepsze, ale ospałe, śpiące. Nie chcą konkretnie żerować. Na jakichś tam owadach żerują. Muchóweczka tu by się sprawdziła, wiadomo, lepiej niż spinning. No, trudno. Dzisiaj jesteśmy ze spinningiem. No i tak jak widzimy, nic. No, trudno się mówi.
Nie widać na razie, żeby się cokolwiek spławiało. No dobra. A więc słuchajcie, kończę na dzisiaj już wędkowanie. Tak jak wspomniałem wcześniej, trzy ryby były na kiju, można powiedzieć. Dwie spadły tak widoczne. I miałem dwa takie fajne brania. Chciałbym jeszcze pokazać, no ogólnie to jeszcze jest za wcześnie i to dużo za wcześnie. Jeszcze mówię, te trocie siedzą w rzekach, a tutaj tylko taki sam narybek, można powiedzieć, że się gdzieś tam kręci. Od rzeki mam niedaleko, około 2 kilometrów, może 3. No ale mówię, na razie jest jeszcze wszystko za wcześnie. Chciałem pokazać, co noszę w pudełku zawsze na trocie. A więc tutaj taki jest zestawik. No dzisiaj akurat główne skrzypce grała ta, ten kolorek i ten kolorek. Biały i ten flu taki fajny. Ogólnie na wszystko rzucałem. No, mówię, to taka moja podstawowy zestawik na morskie trocie. Tam czasami jeszcze może coś się dorzuci, ale ogólnie chodzę z tym, prawda? No. Dobra, słuchajcie, kończę i myślę, że za tydzień zabiorę ze sobą trochę lżejszy zestaw i może połowimy te malutkie trotki. Zobaczymy, jak to tam mówię, sytuacja będzie się przedstawiała. Jak na razie to jest za wcześnie i trzeba próbować lekkim sprzętem, może muchóweczka, jak pogoda pozwoli, to bym muchóweczkę zabrał. O, zobaczymy. Jeszcze mówię, tydzień czasu, a więc sobie pomyślę, co tam, jak tam i będziemy w kontaktosie. Dobra, a więc na razie i widzimy się za tydzień.